Dobry wieczór. Cóż, no takiego mniej więcej spotkania spodziewaliśmy się, że tutaj tak to będzie wyglądało. Nikt nie odpuści żadnej piłki, że będzie troszkę nerwowości, bardzo dużo walki. Chociaż było, wydaje mi się, też trochę gry w piłkę, nie tylko samo zaangażowanie, sama walka, bo tych sytuacji zarówno jedna, jak i druga drużyna troszeczkę miała. Natomiast te mecze między drużynami, które są w dolnej części tabeli, często właśnie są bardzo podobne do siebie. Często detale decydują o tym, kto wygra, kto wykorzysta swoją sytuację i zmieni oblicze spotkania. Dzisiaj było podobnie, myśmy strzelili na 1-0, później wkradło się troszeczkę nerwowości w poczynania Zagłębia, ale no mogę powiedzieć, że mamy szczęście albo dziękujemy, że Bielica obronił ten rzut karny, bo wtedy różnie mogłoby być. Zostałoby jeszcze bodajże pół godziny gry. Drużyna, która goni wynik, no napędza się i różnie to spotkanie mogło się zakończyć. My się cieszymy z tych trzech punktów, bo w takiej sytuacji, gdzie tych spotkań zostało niewiele, one są niesamowicie ważne i zrobiliśmy to z zespołem Zagłębia, które zwykło sobie stwarzać dosyć dużo sytuacji, natomiast wiedzieliśmy też, że mają problemy z wykorzystywaniem tychże okazji. Dzisiaj było podobnie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy mają Państwo pytania?
Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Dobry wieczór, panie trenerze. Gratuluję tego zwycięstwa oczywiście.
Dobry wieczór.
Jak to smakuje wrócić znowu do wygrywania w roli trenera Górnika?
Dziękuję. No kurde, smakuje to jak przyjdzie wykonany cel, to być może dopiero poczuję, bo tak to powiem ci, nerwówka i człowiek to przeżywa naprawdę mocno, bo nie jest to łatwa sprawa walczyć o utrzymanie. Ja też kiedyś pamiętam, byłem w Zagłębiu Lubin czy w Śląsku Wrocław i o podobne cele żeśmy walczyli. Nie jest to łatwa sprawa dla nikogo, bo jedziesz na mecz, a cały czas gdzieś z boku słyszysz no niekoniecznie pozytywny odzew. No ale musimy sobie z takimi sytuacjami radzić i dzisiaj zrobiliśmy naprawdę ważny krok, bo my jednak no, mieliśmy stratę do utrzymania. To nie było tak, że mieliśmy tyle samo punktów albo punkcik mniej. Już Porażka by nas Zagłębie zostawiło na 5 punktów plus bilans i tak dalej. Sytuacja nie byłaby wesoła.
Wspomniał pan o tym bilansie. Pamiętaliście o tym? Uczulaliście się na to?
Nie, nie, nie. Ta druga, myślisz o tej drugiej bramce, no nie, nie. Skądże znowu, ale akurat tak się ułożyło. My dążyliśmy do tego, żeby utrzymać to 1-0, a wyszło właśnie tak. Nigdy nie wiadomo, czy taki bilans nie pomoże ci w przyszłości.
Te wyniki Górnika pod pańską wodzą tak się układają po kolei. Porażka, remis, zwycięstwo. Widzi pan, że ten zespół też tak systematycznie rośnie? Czuł pan przed tym dzisiejszym meczem, że to już może być ten moment?
Nie, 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 nie wiedziałem, że będzie bardzo trudno tutaj wygrać. Natomiast rzeczywiście, jakbyśmy porównali z Piast Gliwice, tych sytuacji było jak na lekarstwo. Korona Kielce było już zdecydowanie lepiej i gdybyśmy mieli trochę szczęścia, być może ten mecz byśmy przepchnęli. Dzisiaj, tak jak mówiłem, ten karny różnie mogło być, ale tych sytuacji było również zdecydowanie więcej z naszej strony. Także no, na pewno jest progres zarówno punktowy, jak i w grze. Tak mi się przynajmniej wydaje.
To jeszcze pytanie o nieobecnych, dużych nieobecnych, wielkich w wyjściowym składzie. Lukas Podolski w ogóle poza kadrą, Szymon Włodarczyk na ławce. Z jakich powodów?
Nie, Szymonowi daliśmy troszeczkę odpocząć. To jest młody chłopak, który dał Górnikowi wiele bramek. To trzeba tylko bić brawo. Natomiast w ostatnim czasie troszeczkę mu się zacięło, co w przypadku napastników no, jest często rzeczą normalną. Lukas ma drobną kontuzję, tych meczów jeszcze będzie kilka, nie chcemy ryzykować w tym momencie, że zagra w jednym meczu, a później będzie musiał odpuścić 2 albo 3. Chcieliśmy tego uniknąć i to nam się udało.
Dobry wieczór, panie trenerze, Filip Macuda, Wrocławskie Fakty.
Dobry wieczór.
Gratuluję zwycięstwa. Ja mam pytanie o zdrowie Erika Janży, bo zdaje się, że schodząc trzymał się delikatnie za mięsień.
Dziękuję.
Jak to wygląda? Czy macie już jakieś informacje, czy będzie do dyspozycji na mecz ze Śląskiem?
Nie mamy informacji, bo musi zrobić po prostu badania. Poczuł, nie wiadomo, czy tam jest jakieś delikatne naderwanie, czy tylko naciągnięcie, to wyjdzie w badaniach i będziemy na pewno wiedzieli zdecydowanie więcej. Na ten moment nie mogę odpowiedzieć na to pytanie.
Czyli nie będzie pan wyrokować, czy to jest raczej poważny uraz, czy coś delikatnego?
Nie, nie mogę powiedzieć, nie mogę.
Okej, dziękuję.
Dobry wieczór. No cóż, na pewno nie był to nasz jakiś dobry mecz. Przegraliśmy ważne spotkanie, ale nie przegraliśmy jeszcze całej batalii. Mam na myśli grę o utrzymanie. Na pewno problemy, które się pojawiły zdrowotne zawodników, kontuzje naszych bocznych obrońców spowodowały, że zagraliśmy trójką w defensywie. Do pewnego momentu nawet to nie najgorzej wyglądało. Później po przerwie, po tym stałym fragmencie, no niestety ta gra się rozkleiła, no ale można powiedzieć, gdybyśmy wykorzystali rzut karny, to zawsze byłby to ten jeden punkt. Tak się nie stało.
I tak jak powiedziałem, przegraliśmy ważny mecz, ale nie przegraliśmy jeszcze batalii. Ja wierzę, tak jak powiedziałem, w pracę, jaką wykonujemy, w pracę, którą wykonaliśmy i musimy wrócić do tego, co było na początku sezonu, na początku, przepraszam, rundy, gdzie w 6 meczach zdobyliśmy 12 punktów, później coś się zacięło, szczególnie zdobywanie bramek, bo nawet dzisiaj nie grając jakiegoś dobrego czy bardzo dobrego meczu, mieliśmy okazje, po których można było zdobyć bramki. Dziękuję.
Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Dobry wieczór, panie trenerze. Ja chciałem zapytać o tą bramkę straconą na 0-2, bo to jest bramka, która może mieć ogromne znaczenie w kontekście całego sezonu. Bramka, która powoduje, że macie gorszy bilans dwumeczu z Górnikiem. Czy pan był tego świadom, wysyłając Dudisa w pole karne rywala?
Byliśmy świadomi tego, że przegrywamy 1-0, tak? Natomiast ja nie podejmuję decyzji za zawodnika, mam na myśli zagranie naszego zawodnika, który zabezpieczał przedpole i zamiast uderzyć mocniej piłkę, po prostu zagrał takiego lobika, po którym Górnik przejął bramkę. No zobaczymy, czy to będzie aż tak istotne.
Mówi pan o tej grze, która się rozkleiła po utracie bramki na 0-1. Jaka była tego przyczyna? Bo te pierwsze minuty, pierwsze akcje, no to była nawałnica ze strony Górnika. Tam w ciągu kilku chwil mogło się zrobić 0-3 na przykład.
Mówi pan po utracie bramki? Z czego to się wzięło? No na pewno została zachwiana jakaś pewność siebie, wie pan, jeżeli kolejny mecz gra się i tak jak powiedziałem, czy Kuba Świerczok uderzał, czy Kacper Chodyna miał sytuację, wcześniej jeszcze Łukasz Łakomy. To są jak gdyby momenty, kiedy one dodają wiary, jeżeli którąś z tych się wykorzystuje. Natomiast w momencie, kiedy straciliśmy tą bramkę, być może to miało wpływ, tak, na taki moment szoku. No później dokonaliśmy zmian, trochę żeśmy opanowali tą sytuację.
Niewykorzystany rzut karny Filipa Starzyńskiego, który krótko przebywał na murawie w tej sytuacji. Nie ma pan trochę do siebie żalu? Ktoś inny nie mógłby wykonywać tego rzutu karnego?
Ale wie pan co, to takie pytanie, no dlaczego ten, a nie tamten, tak? Dlaczego przegraliśmy, a nie wygraliśmy? Filip był wystarczająco długo na boisku, również rozgrzewał się z drużyną. Wiele tych karnych wykorzystał. Oczywiście zdawaliśmy sobie sprawę, że już kiedyś mu się zdarzało pudłować, ale no kto jak nie Filip Starzyński, jeden z najbardziej doświadczonych zawodników, powinien wziąć odpowiedzialność za to, co wydarzyło się w danym momencie.
Jakub Świerczok też dzisiaj w podstawowym składzie, po raz pierwszy tutaj w Lubinie. Taki chyba trochę nieswój, trochę nerwowy, strzelił w poprzeczkę własnej bramki w pierwszej połowie. To nie był chyba jego dobry występ.
A ja nie chcę oceniać, czy dobry, czy zły, na pewno stać go na o wiele lepszą grę.
Dzień dobry, panie trenerze, Kuba Synowiec, Igol.pl. Zagłębie od kilku spotkań, czy to z Wartą Poznań, czy Wisłą Płock, czy nawet dzisiaj był ten rzut karny, stwarza sobie dużo sytuacji bramkowych, jednak nie potrafi trafić do siatki rywala. Z czego to wynika według pana trenera i jak będziecie próbować nad tym popracować?
No pracujemy, przede wszystkim pracujemy, wie pan, nad głowami, bo to jest chyba najbardziej istotne w tym momencie. Natomiast ktoś powiedział, że jeżeli stwarza się tę sytuację, no to nie może trwać w nieskończoność, że ciągle się będzie nie wykorzystywało. Myślę, jestem przekonany, że nadejdzie taki dzień, że te sytuacje będą zamieniane na bramki.
Dobry wieczór, panie trenerze. Michał Szczygieł, Zagłębia.com. Wspomniał pan o tym, że pan wierzy w utrzymanie i jakby takich słów wszyscy się tutaj spodziewaliśmy, natomiast ja zapytam inaczej. Na pewno na te mecze o życie, czyli z Górnikiem i z Koroną, miał pan jakiś plan. Dziś on nie wypalił i teraz pytanie, czy nie zamierza go pan zmienić, czy będzie pan szukał nowych rozwiązań? Nie myślę o personaliach, myślę o jakimś, nie wiem, nowym pomyśle na konstruowanie akcji, może na jakieś nowe systemy, bo najwyraźniej coś nie funkcjonuje.
No można powiedzieć, że dzisiaj coś nie zafunkcjonowało, bo w poprzednich meczach, jeżeli chodzi o grę, bo o tym myślę rozmawiamy, to wiele rzeczy funkcjonowało. Natomiast tak jak pan wspomniał, nie ograniczamy się do jednego też systemu gry, bo tak jak powiedziałem, w obliczu braku bocznych obrońców został tylko Kłódka. Uznaliśmy, że gra trójką obrońców będzie najbardziej optymalna, plus mając zawodników w tych formacjach ofensywnych, że to powinno zdać egzamin. Tak jak powiedziałem, do bramki myślę nie było powodów do niepokoju. Natomiast zawsze, zawsze przed każdym meczem analizujemy i przed każdym meczem się zastanawiamy, co jest do poprawy, co jest do zmiany. To jest naturalne.
To jeszcze w uzupełnieniu, bo wspomniał pan, że do bramki było wszystko pod kontrolą. Ja po pierwszej połowie napisałem, że ja kompletnie nie czuję jako kibic, że ten mecz Zagłębie gra o życie. Zgodzi się pan ze mną, czy widzi pan co inaczej?
Ale to jest pana odczucie i ja się z tym mogę zgodzić, skoro pan tak odczuł. Ktoś inny może powiedzieć zupełnie inaczej, tak? Na pewno nie wszystko było idealnie, nie wszystko było bardzo dobrze, tak jak wspomniałem. Natomiast sytuację, którą Górnik stworzył w poprzeczkę, no to było po naszej złej interwencji. Kuba Świerczok wybijał piłkę i trafił w poprzeczkę, tak? A tak, no to też oddali bardzo groźny strzał, lewą nogą obronił Diodis. Generalnie mecz bardzo taki wyrównany, myślę, że ze wskazaniem na nas. Tak się też te mecze czasami układają.
Dobry wieczór, panie trenerze, Filip Macuta, Wrocławskie Fakty. Ja mam pytanie o to niezdobywanie goli przez Zagłębie. Czy może myślał pan o spróbowaniu takiego wariantu, gdzie obok Kuby Świerczoka grałby drugi napastnik? Wiemy, że teraz nie ma Dawida Kurminowskiego, ale na przykład taki wariant, gdzie na boisku jest i Doleżal, i Kuba. Rozważał pan coś takiego? Bo dzisiaj Tomek Pieńko grał jako taki zawodnik chyba troszkę podwieszony właśnie za Kubą.
No i był jednym z najgroźniejszych zawodników, wie pan, zawsze, żeby stwarzać też sytuację, to najpierw trzeba mieć strukturę gry i nie wystarczy postawić dwóch, czasami nawet trzech napastników, żeby zdobywać bramki. Trzeba przede wszystkim doprowadzać do tego, aby tworzyć te sytuacje, a później wykorzystywać.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, panie trenerze, bardzo dziękuję.
Dziękuję. Dobra.